Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Obiadek, obiadek ugotować trzeba, obiadek, obiadek ugotować trzeba. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. Yy, witam, witam i dzisiaj będzie robiona ośmiornica. Ośmiornica tutaj jest na talerzu. Ośmiornica. Ośmiornica, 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 ośmiornica. Tak, tutaj jest ośmiornica. Wpierw trzeba ją elegancko oczyścić, a potem będę ją gotować w garnku. Tutaj mam kartofelki. Kartofelki, będzie ośmiornica z kartofelkami. Tenże kartofelki już tutaj się elegancko mi gotują. A ja teraz przystąpię do oczyszczania ośmiornicy. Ośmiornica, ośmiornica, super fajna ośmiornica, super pyszna, nadzwyczajna. Ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica rewelacyjna, ośmiornica nadzwyczajna. Tenże przystępuję teraz do oczyszczania ośmiornicy. Ośmiornica, ośmiornica, super fajna ośmiornica. Ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica fantastyczna, ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica jest fantastyczna. Tak, teraz oczyszczam ośmiornicę. Najlepiej ją oczyścić po prostu w zlewie. W tym celu ubieram oczywiście rękawice. O, jedna rękawica, druga rękawica i przystępuję do oczyszczania ośmiornicy. O! Ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica fantastyczna. Tak, biorę tutaj, daję ją do zlewu. Yy, biorę w wodzie, opłukuję elegancko ze wszystkich stron. I tutaj, i tutaj trzeba będzie, tutaj jest do oczyszczenia, o, raz, dwa i trzy, musimy tutaj, o, W ten sposób zrobić, że wyjąć tutaj. To musi być usunięte. Dobrze. Ze środka usunięte. O. I teraz trzeba będzie jeszcze tutaj elegancko wszystko opłukać. I, i tutaj to, i to, i to. I tutaj trzeba będzie też usunąć oczy ośmiornicy, usunąć i ona będzie, tutaj pozostałe wszystkie już fragmenty będą mogły być elegancko gotowane. Także ośmiornicę mam już elegancko zrobioną, umytą. Teraz tylko usunę nożem. Trzeba usunąć nożem tutaj to. Ok. I jedno. I tutaj drugie. I będziemy mieli już ośmiornicę przygotowaną do jedzenia, do gotowania. Ośmiornica, ośmiornica, super fajna ośmiornica, ośmiornica jest prestiżowa. Tak, to jest takie ekskluzywne danie. I teraz już mam tą ośmiornicę elegancko oczyszczoną. Tutaj na talerzu elegancko umyta, oczyszczona ośmiornica jest, więc teraz trzeba będzie ją w tym garnku gotować, dusić. Daję do garnka troszeczkę wody, troszeczkę oliwy z oliwek, o, i czosnek. Czosnek można trochę tak y, jeszcze leciutko pokroić i leciutko też tak go y, tak rozgnieść, o, żeby on taki był, żeby fajnie puszczał aromat. Listek laurowy dajemy i no i to, i to wszystko. I teraz do tej gotującej się wody możemy już dawać ośmiornicę.
Ośmiornica super fajna, ośmiornica, ośmiornica. O, tutaj jest właśnie ta ośmiornica. Ma takie macki. Tak wygląda ta ośmiornica. Już ją elegancko oczyściłem ze wszystkich stron. Tak wygląda. O. Tutaj jest właśnie już widać, jak jest elegancko oczyszczona. O. Ze wszystkich stron oczyszczona ośmiornica jest. Ośmiornica, ośmiornica, ośmiornica super fajna, ośmiornica fantastyczna, ośmiornica jest kosmiczna. Tak oto wygląda już elegancko oczyszczona ośmiornica. Teraz tą ośmiornicę w garnku będę dusić przez około, no tak z dwadzieścia minut. O, tak wygląda. Jeszcze raz, jak to wygląda ośmiornica przed ugotowaniem. Tak wygląda. I teraz tą ośmiornicę wkładam do garnka. Można oczywiście ją tak stopniowo wkładać, żeby te macki się tak po, po trochu o, zwijały. I one są teraz tak o coraz głębiej, coraz głębiej. One są coraz bardziej, o, te macki są tak o zwinięte. To tak dla ozdoby. I teraz wkładam już całą ośmiornicę i niech ona się gotuje. Przykrywam. O, dwadzieścia minut. Ośmiornica, ośmiornica, już się gotuje, już się gotuje, już gotuje się. Ośmiornica już gotuje się. Tak, elegancko. A ja tutaj mam już kartofelki eleganckie, ugotowane. Kartofelki mogę już odcedzić. Odcedzamy kartofelki, odcedzamy. Odcedzamy kartofelki, odcedzamy, la la la. Tak, bierzemy prześcierkę oczywiście, bo jednak garnek jest gorący. O, i wylewamy, odcedzamy po prostu. Tenże, o, kartofelki są już elegancko ugotowane. Będzie ośmiornica z kartofelkami.
Bardzo fajnymi. Także kartofelki nie się, y, y, niech przestygną, a ja teraz, jeśli chodzi o ośmiornicę, to muszę już tak zmniejszyć. Zmniejszam ten, y, tak, daję na, tak, na minimum daję, żeby ona za bardzo się na takim ostrym ogniu, żeby się nie piekła, nie, żeby się nie gotowała, tylko na takim leciutkim ogniu. Także ośmiornica elegancko mi się tutaj przez dwadzieścia minut. Natomiast będę ją jeszcze z kartofelkami zapiekać w piekarniku. Więc tutaj mam taki elegancki, o, taki elegancki szklany taki pojemnik. Do tego pojemnika daję trochę oliwy z oliwek. O, i będę czekać na ośmiornicę. Później właśnie dam ośmiornicę, kartofelki, posypię rozmarynem i będę wkładać do piekarnika. Ośmiornica, ośmiornica już się elegancko, elegancko się gotuje. Elegancko się gotuje. Co pewien czas oczywiście tą ośmiornicę można tak przewrócić na drugą stronę i będzie elegancko już niedługo gotowa. La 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 la. Także na takim minimalnym ogniu dwadzieścia minut. Czekamy, aż będzie gotowa. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Obiadek, obiadek ugotować trzeba. Obiadek, obiadek ugotować trzeba. Tak. Ośmiornica, ośmiornica, prestiżowa, super fajna. Ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica fantastyczna. Ośmiornica fantastyczna. Tak, dwadzieścia minut minęło, mogę tutaj już zdejmować ją. A teraz podsmażę trochę kartofelki na oleju. Biorę na oliwie z oliwek, ale też można na maśle klarownym podsmażyć. O.
Trochę podsmażę te kartofelki. Tu już garnek mogę umyć, a kartofelki się elegancko podsmażą i wtedy będzie już, będę mógł dawać e, kartofelki razem z ośmiornicą do piekarnika. Już niedługo do piekarnika pójdzie, pójdzie ośmiornica, ośmiornica do piekarnika. Już zaraz pójdzie, już zaraz pójdzie. Tak, niech te kartofelki się tak elegancko podsmażą i będą super fajne. Ośmiornica, ośmiornica już za chwilkę pójdzie do piekarnika z kartofelkami. Z kartofelkami się będzie piekła w piekarniku, w piekarniku. Tak, także kartofelki elegancko tak sobie trochę podsmażyłem na patelni. O, są tak elegancko zarumienione, podsmażone. E, ośmiornica jest już gotowa, więc biorę ośmiornicę, przekładam. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Tak. Ośmiornica jest już elegancko zrobiona. O, tutaj w garnku. Teraz mogę ją wyciągnąć i dam ją na y, deskę. O, tutaj jest właśnie ośmiornica, elegancko. Tak właśnie wygląda. O, po ugotowaniu. Piękna, elegancka ośmiornica. Tak. I teraz tutaj jest odwłok jeszcze. I teraz będę tą ośmiornicę kroić i kartofelki też do niej dam. I elegancko wszystko dam do tego naczynia. Tutaj już na dno, na dno nalałem oliwę z oliwek. Także i później jeszcze sosiku dodam. Teraz biorę się za krojenie tej ośmiornicy. Ośmiornica, ośmiornica, super fajna, fajna jest. Ośmiornica fantastyczna, ośmiornica jest kosmiczna. Ośmiornica egzotyczna, ośmiornica jest kosmiczna, fantastyczna i prestiżowa.
No to teraz elegancko kroję tą ośmiornicę. Tutaj elegancko. No nie muszą być takie jakieś wielkie te... O, tak pokroję w takie kawałeczki. Elegancko. O. I będzie ośmiornica elegancko w piekarniku pieczona. Oczywiście można ją już tak teraz zjeść, taką, o, na takie, trochę takie też większe kawałki zostawię. Nie musi być wszystko od razu takie duże, czy nie musi być też takie właśnie małe, takie średnie kawałeczki. O, jest już elegancko pokrojona. Jeszcze tutaj trzeba elegancko o, pokroić. I teraz, jak już mamy ją tak, no jeszcze troszeczkę tutaj można tak też pokroić, ale to może tak być, nie musi tak być. O, tyle wystarczy. Tak pokrojoną ośmiornicę będę dawać teraz na, y, do tego pojemnika szklanego. Daję wszystko do tego pojemnika. O, i tak, i teraz to wygląda. Daję jeszcze kartofelki. Też tak leciutko je można yy, pokroić. Jak całkiem małe, to nie trzeba kroić. Jak takie większe, można troszeczkę pokroić. Tak, na połówki. I wszystko razem wkładamy do piekarnika i będziemy teraz w piekarniku wszystko piec. O, tak jest dobrze. Wkładam o wszystko do piekar-, do tego pojemnika i do piekarnika. Jeszcze troszeczkę dam z góry y, rozmarynu. O, tak, rozmarynem. Tego sosiku też tak można polać. O, okej.
O, lekko tak zamieszać. I tak oto przygotowane już danie wkładamy do piekarnika. Niech się popiecze trochę w piekarniku. No i później już będę miał gotowe <laughs> do, do jedzenia danie. Będę kosztować, jak smakuje. Ośmiornica, ośmiornica wędruje teraz do piekarnika, do piekarnika wędruje. Ośmiornica do piekarnika wędruje. Już jest, już jest, już jest. Do piekarnika teraz pójdzie. Ośmiornica teraz pójdzie do piekarnika z kartofelkami. Wkładam, zamykam, włączam. Tutaj dam sto osiemdziesiąt stopni. Ośmiornica, ośmiornica jest już gotowa, jest już gotowa. Mogę wyłączać piekarnik i ośmiornicę będę już wyciągać z piekarnika. Tenże jest już gotowa, elegancka, super fajna. I teraz będę ją smakować, jak smakuje. La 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 la. Okej, jest gotowa. Ośmiornica z kartofelkami. Teraz będę go smakować, smakować jak smakuje. Teraz się wszystko okaże, czy jest dobra, czy też nie. Zobaczymy. Wszystko się zaraz okaże. Ośmiornica, ośmiornica, la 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 la. Ośmiornica, ośmiornica, wgotuj z Gracjanem, wgotuj z Gracjanem, ośmiornica. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Okej, teraz już ośmiornicę daję na talerz. Kartofelki i kawałeczki ośmiornicy. O, taki większy, mniejszy. O, i jeszcze troszeczkę kartofelków. I tak oto danie jest już gotowe. Prestiżowe danie składające się z ośmiornicy i kartofelków. Można podawać już do obiadu. La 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 la. Jeszcze troszeczkę posypię z góry pietruszką, żeby efekt jeszcze był większy.
Już jest na talerzu ośmiornica, ośmiornica, już jest na talerzu, już jest na talerzu. Ośmiornica super pyszna, ośmiornica jest kosmiczna, ośmiornica egzotyczna, ośmiornica fantastyczna. Ośmiornica, ośmiornica jest już gotowa, jest już gotowa. La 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 la, la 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 la. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Tak, ośmiornica jest już na talerzu. Teraz wszystko się okaże, jak ona smakuje. Czy jest dobra, czy jest zła, czy jest taka, siaka i owaka. Zaraz wszystko się okaże. Biorę i kosztuję ośmiornicę, jak smakuje. La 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 la, ośmiornica, ośmiornica, super fajna ośmiornica, pyszna jest. O la la, o la la, ośmiornica na talerzu jest. O la la, o la la, ośmiornica na talerzu już jest. Tak, teraz skosztuję, jak smakuje ośmiornica, czy jest dobra, czy też zła, czy jest taka, siaka i owaka. Teraz biorę i kosztuję. Wpierw kartofelek. Zobaczę, czy mm, ma, kartofelek ma taki smak ośmiornicy. A teraz ośmiornicę. O, tu już jest taki kawałeczek ukrojony. O, coś niesamowitego. Po prostu niesamowita ośmiornica. O, tutaj tak właśnie jest. I pyszna. Mm. Także polecam. Pozdrawiam. Na razie. Cześć!